Oddźwięk społeczny jest bardzo duży i jest bardzo pozytywny.
Bo to największa i najdroższa inwestycja na terenie Wysokiej od bardzo dawna.
Na terenie miasta to chyba lata osiemdziesiąte dwudziestego wieku, kiedy powstawała szkoła podstawowa w Wysokiej. Wtedy było takie też poruszenie społeczne, takie duże zainteresowanie to, co ma miejsce teraz. Naprawdę się nie spodziewałem, że tyle pozytywnych komentarzy będzie, że takie duże zainteresowanie społeczne tym, co się tutaj właśnie dzieje.
A dzieje się wiele. Za rok ma być oddane do użytku nowoczesne Centrum Zarządzania Kryzysowego. Swoje miejsce znajdą tu druhowie z O S P. O nową remizę walczyli od wielu lat. W starym budynku nie mają szans na rozwój.
Jest brak możliwości rozwoju, dlatego że ogranicza nas miejsce. E, mamy tylko dwa boksy garażowe, no w sumie trzy boksy garażowe, e, no ale nie mamy zaplecza socjalnego, bardzo mało miejsca.
A parkingu niemal wcale. Do nowego miejsca zostanie przeniesiony też budynek administracyjny Zakładu Gospodarki Komunalnej zarządzający sieciami wodno-kanalizacyjnymi. To na początek, a potem?
Będzie przeniesione całe zaplecze techniczne w postaci garaży, wiat, tudzież różnych innych elementów, które pozwolą, że nie tylko część administracyjna będzie tutaj.
Działka jest na tyle duża, że plany samorządowców sięgają dalej.
Liczymy na to, że kiedyś dobudujemy jeszcze jeden segment i sprowadzimy tutaj również naszą wysocką policję, tak żeby te wszystkie służby mundurowe były w jednym miejscu.
A także karetkę, która stacjonuje w Wysokiej. To jednak trochę potrwa. Gmina na budowę Centrum Zarządzania Kryzysowego dostała niemal dziewięć milionów złotych dotacji z Polskiego Ładu. To jednak nie wystarczy na wszystko. Już wiadomo, że samorząd będzie musiał dołożyć z budżetu na wykończenie. A potem dalej starać się o dotację na rozbudowę samego obiektu, ale też i budowę lądowiska dla helikopterów.
Kiedyś też mieliśmy nadzieję, którą wielu nam rozwiewało odnośnie nowego obiektu. Dzisiaj stoimy przed praktycznie obiektem w budowie, więc myślę, że marzenia są po to, żeby je spełniać.
Gdyby to marzenie strażaków się zmaterializowało, byliby pierwszym O S P w kraju z własnym helikopterem. W załodze już mają druha pilota.